Stare miasto w Kostrzynie nad Odrą, zamieszkane przez dwadzieścia tysięcy osób, pod koniec wojny zostało starte na proch. Stało się grobem zarówno Niemców, jak i nacierających Rosjan. Teraz Kostrzyn to jedyne miasto w Europie z nieodbudowaną starówką. Po gruzowisku historii oprowadzi nas Józef Piątkowski.
Pierwsza historyczna wzmianka o Kostrzynie nad Odrą pochodzi z tysiąc dwieście trzydziestego drugiego roku i wtedy to miasto pojawiło się na pisanych kartach historii. Prawdziwy rozkwit miasto zawdzięcza margrabiemu Janowi von Hohenzollern, który w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku wybudował tutaj nowożytną twierdzę z sześcioma bastionami. Miasto otoczone początkowo fortyfikacjami ziemno-murowymi, a następnie murowymi. Zbudowane zostało na modłę włoską przez fortyfikatora Ciaramelle, a następnie jego następcę Rocha Linari. Na murach twierdzy ustawiono sprowadzone tutaj z Chociebuża armaty. W ten sposób margrabia kontrolował ruch statków na Warcie i Odrze i czerpał olbrzymie zyski z ceł pobieranych właśnie w komorze celnej w Kostrzynie. Miasto Jana to miasto z epoki renesansu, wybudowane na wzór włoski. Przede wszystkim okazałą perłą Kostrzyna był zamek kostrzyński. Margrabia ściągnął do Kostrzyna liczny dwór i ustanowił miasto stolicą swojego księstwa. Po jego śmierci w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Kostrzyn przeszedł do elektoratu Brandenburgii i tak się działo do osiemnastego wieku. Pierwsza tragedia miasta związana jest z toczącą się wówczas na tych terenach wojną siedmioletnią, kiedy to w tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym roku pod mury twierdzy kostrzyńskiej podeszły oddziały rosyjskiego marszałka Fermora. Z Winnej Góry na Nowym Mieście rosyjskie armaty ostrzelały twierdzę kostrzyńską, nie czyniąc jej znaczących szkód. Jednak ucierpiało całe miasto. Praktycznie w ciągu kilku godzin piętnastego sierpnia tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku miasto spłonęło. Odbudowane przez Fryderyka drugiego Wielkiego w drugiej połowie osiemnastego wieku miasto zyskało miano miasto Fryderyka. Rozbudowa Kostrzyna Która trwała w osiemnastym i w dziewiętnastym wieku, dotyczyła już później dzielnic Kostrzyna, czyli Krótkiego i Długiego Przedmieścia. W siedemnastym wieku w mieście funkcjonował hejnalista, który z wieży pobliskiego kościoła farnego odgrywał sygnał pobudki i capsztyku, oznaczając w ten sposób mieszkańcom miasta czas. W losy Zamku Kostrzyńskiego wplotły się dwie ciekawe historie. Pierwsza z nich związana jest z pobytem, z uwięzieniem tutaj w murach zamku następcy tronu pruskiego Fryderyka drugiego. Książę ten, który miał być następcą tronu pruskiego, został uwięziony za próbę ucieczki z państwa, dezercję z wojska. Na oczach młodego księcia Fryderyka został ścięty jego przyjaciel i paź Hans Hermann Katte, który pomagał mu w ucieczce z Prus. Na początku osiemnastego wieku w kostrzyńskim zamku, a właściwie w jego lochach, na zlecenie ówczesnego elektora, a następnie później pierwszego króla pruskiego, pracował włoski alchemik hrabia Ruggiero di Caetano. Ten szarlatan obiecał elektorowi i władcy pruskiemu, że wyprodukuje z kostrzyńskiego piasku złoto dla władcy do jego celów. Hrabia Ruggiero di Caetano, pomimo wielokrotnych prób wyprodukowania złota, nie dokonał tego i kiedy władca domyślił się, że jest to wielkie oszustwo, uciekł z miasta i zatrzymany został w Hamburgu. Stamtąd sprowadzono go do Kostrzyna i został powieszony na złotym stryczku przy Długim Moście. Miasto Kostrzyn nad Odrą, otoczone potężnymi murami i fortyfikacjami wraz z sześcioma bastionami, posiadało trzy bramy miejskie. Wjazd i wyjazd z miasta od strony zachodniej wprowadzał ruch przez bramę berlińską. Od strony północnej do miasta można było wjechać przez bramę sarbinowską, a od strony wschodniej przez Furtę Chyżańską, a następnie bramę Chyżańską. W mieście rozbudowywały się intensywnie kwartały dzielnic związane z wytwórczością miejską rzemieślniczą. Oprócz wspaniałego renesansowego zamku, kościoła farnego istniał również kościół przy Wale. Najciekawszą architektonicznie przedstawiała się zabudowa kostrzyńskiego rynku. Tutaj znajdował się ratusz miejski, apteka, hotele. W jednym z nich, w hotelu pod Jeleniem, przebywała sama para królewska.
król pruski wraz z małżonką Luizą, kiedy to uciekał przed wojskami napoleońskimi do Królewca. Na kostrzyńskim rynku odbywały się oprócz dorocznych jarmarków, targów również wojskowe parady związane z przebywającym tutaj stale garnizonem wojskowym. W osiemnastym wieku funkcjonowało na Starym Mieście trzydzieści siedem browarów. Również przy ulicy Chyżańskiej, jednej z trzech głównych ulic miasta, znajdowała się drukarnia, jedna z najstarszych drukarni Nowej Marchii. Od szesnastego wieku do zagłady miasta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na kostrzyńskiej Starówce znajdowało się w przybliżeniu około dwustu domów. W Kostrzynie nad Odrą na przełomie szesnastego i dwudziestego wieku liczba domów mieszczańskich nie zmieniała się. Zmieniała się jedynie liczba mieszkańców miasta, która początkowo w szesnastym wieku sięgała dwóch tysięcy, by na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku przekroczyć liczbę dwudziestu tysięcy. Na twierdzę kostrzyńską składał się system fortyfikacji, które powstały w szesnastym wieku za czasów margrabiego Jana. Twierdza kostrzyńska, zbudowana na planie nieregularnego sześcioboku, posiadała sześć bastionów. Cztery narożne, bastion Król, następnie bastion Brandenburgia położony nad Odrą, bastion Filip we wschodniej części miasta, bastion Księżniczka, bastion Książę, najpotężniejszy, który posiadał wielki nadszaniec, oraz bastion Królowa. Fortyfikacje te niezmiennie od szesnastego do pierwszej połowy dwudziestego wieku funkcjonowały i były rozbudowywane przez różnych inżynierów wojskowych. W szesnastym wieku byli to fortyfikatorzy włoscy, Ciaramella i Linari. Następnie wraz z postępem techniki fortyfikacyjnej i myśli militarnej fortyfikacje Kostrzyna ulegały stale jakościowo nowym zmianom. Budowali i rozbudowywali twierdzę fortyfikatorzy holenderscy, francuscy, między innymi Jakub Holst, Cornelius Ryckewart, a także Szwedzi w czasie wojny trzydziestoletniej, kiedy to powstały nowe dzieła fortyfikacyjne, takie jak między innymi Rawelin Wilhelm August. W tym czasie zaczął powstawać tak zwany wieniec fortów zewnętrznych wokół miasta i twierdzy. Przede wszystkim została Rozbudowana i unowocześniona fosa, która otaczała od strony północnej miasto i połączona systemem gród z rzekami Wartą i Odrą stanowiła przeszkodę nie do zdobycia. Na dalsze fortyfikacje Kostrzyna w dziewiętnastym i w dwudziestym wieku składał się system umocnień, które oddalały niebezpieczeństwo od centrum miasta. Były to lunety położone na długim przedmieściu, obecnie na terenie Niemiec, oraz tak zwany Fort Nowe Dzieło na krótkim przedmieściu, a następnie system fortów położonych około cztery pięć kilometrów od Kostrzyna. Były to forty Gorgast, Żabice, Czarnów oraz Sarbinowo. Najtragiczniejszą kartą w historii miasta i twierdzy jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Podczas dwumiesięcznych walk o miasto, które toczyły się od trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do trzydziestego pierwszego marca, miasto bronione przez dziesięciotysięczny garnizon pod dowództwem generała S S i policji Karla Franza Reinefartha stawiało zacięty opór wojskom radzieckim, które parły do Berlina. Kostrzyn określany był w tym czasie jako klucz do miasta Berlina. Radzieckim dowódcom zależało jak na szybszym zajęciu przyczółków na Odrze i zdobyciu tego ważnego punktu. Dwumiesięczne walki kosztowały życie ponad sześciuset niemieckich żołnierzy, którzy bronili się tutaj w twierdzy. Ponad trzy tysiące z nich zostało rannych, a pięć tysięcy trafiło na listę zaginionych w akcji. Straty żołnierzy radzieckich sięgają około dwunastu tysięcy zabitych i rannych. Część z nich spoczywa na Majdanie Bastionu Król, na cmentarzu. Kostrzyn zniszczony podczas dwumiesięcznych walk, szczególnie bombardowaniem z powietrza i ogniem ciężkiej artylerii, nie podniósł się już z ruin przez blisko sześćdziesiąt lat. Resztki zburzonych kamienic, zamku, kościoła zostały wysadzone, rozebrane. Część materiału trafiła na odbudowę Warszawy i do okolicznych miejscowości. Z bruku kostrzyńskiego wyrwane zostały szyny linii tramwajowej, a materiał budowlany wykorzystany został do odbudowy domów na Nowym Mieście.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zainicjowano odbudowę kostrzynskiej starówki symbolicznym wbiciem szpadla i oczyszczaniem pozostałości roślinności ruderalnej. Odsłonięto całe kwartały kostrzynskiej starówki, które, y, ukazały sieć ulic, ruiny zamku, ruiny kościoła oraz pozostałości bastionów, a także dwóch bram miejskich, bramy berlińskiej i bramy chyżańskiej.